Dzień dobry, dzień dobry. Dziś o produktach, fit produktach, zdrowych produktach, produktach, których moim zdaniem nie opłaca Ci się kupować. To są produkty, których ja jako dietetyczka nie kupuję. Część z nich to są rzeczywiście zdrowe produkty, które z jakichś przyczyn, no, moim zdaniem, no nie warto, a część z nich są to produkty, które tak trochę udają zdrowe i fit. Więc co, jeśli się jeszcze nie znamy, to cześć, ja jestem Irena, jestem magistrą dietetyki. Zachęcam do zabrania jakiegoś dobrego napoju i co? Zaczynamy moją subiektywną listę. Pierwszym takim produktem, który często może być odżywczy, ale ja go średnio kupuję, są gotowe pasty kanapkowe. I to nie tak, że nie kupuję w ogóle żadnych, bo często kupuję, gdy nie mam czasu na gotowanie, gdy się spieszę. Tylko tutaj warto zwracać uwagę na to, i ja nie kupuję takich past raczej, które w pierwszym miejscu w składzie mają wodę albo olej, bo po prostu wtedy przepłacamy. Jeśli jakiś mały słoiczek z pastą, w którym na pierwszym miejscu w składzie, to co jest na pierwszym miejscu w składzie tego w produkcie mamy najwięcej. Jeśli w pierwszym miejscu w składzie jest tam woda albo olej i taki słoiczek kosztuje kilka złotych, to po prostu niepotrzebnie przepłacamy. Jeśli już kupuję gotowe pasty, to zwracam uwagę na to, żeby na pierwszym miejscu w składzie były na przykład strączki fasola, ciecierzyca, bo pasta kanapkowa na ogół u mnie w kanapkach jest źródłem białka, a te produkty dostarczają właśnie jego. Kolejnym produktem, który jest naprawdę bardzo, bardzo zdrowy, a którego nie kupuję, jest komosa ryżowa, quinoa, zwał jak zwał. Ogólnie jest to bardzo zdrowa kasza, ma dużo białka, dużo witamin z grupy B, składników mineralnych, ale w Polsce mamy masę przepysznych, przepysznych kasz, które są również subcio zdrowe, a są o wiele tańsze. Na przykład nasza kasza gryczana, jaka to jest cudna kasza, pełna wartości odżywczych, kasza jaglana, jęczmienna, super zdrowe, więc ja po prostu zawsze wybieram te nasze polskie kasze, no po prostu taniej, a dalej mega odżywczo, mega smacznie. Kasza gryczana, jaglana. W ogóle daj znać, która twoim zdaniem jest królową kasz. Moja królowa to gryczana. Po prostu <clears throat> najlepsza. Daj znać twoja. Konkurs na kaszę, królową kasz. Da, daj znać w komentarzu. Kolejny taki produkt, którego nie kupuję, to mleka roślinne i alternatywy jogurtów roślinnych, które nie są wzbogacone w wapń. Często przeróżni fit influencerzy doradzają, żeby szukać jak najprostszych składów, jak najkrótszych składów, no ale nie zawsze to jest dobre, moim zdaniem. Jeśli rezygnujemy z nabiału, który jest bardzo konkretnym źródłem wapnia w naszej diecie, to warto, żeby to, na co go zastępujemy, również nam tego wapnia dostarczało. Dlatego jeśli nie pijesz mleka, nie jesz nabiału, to warto szukać tych alternatyw i roślinnych zamienników, takich, które ten wapń mają dodany. Tak, będą miał wtedy dłuższy skład, ale jest to jak najbardziej, jak najbardziej pożądane. Bez tego tak naprawdę kupujemy zblendowany owies z wodą i tyle, i jasne, smakowo można sobie coś takiego kupić. Ja czasem kupuję jogurty kokosowe tak typowo na przykład dla smaku i wtedy niekoniecznie są wzbogacane w wapń, ale jeśli jest to mleko, którego używamy codziennie jako alternatywę dla tego zwykłego, to naprawdę warto szukać takich wzbogacanych wapniem. To jest naprawdę ważne, szczególnie jeżeli nie jemy nabiału. Takie alternatywy roślinne wzbogacane w wapń mogą nam bardzo realnie pomóc w dostarczaniu sobie odpowiedniej ilości wapnia, jeśli jesteśmy na diecie bezmlecznej, roślinnej. Więcej o wapniu na wegediecie Tutaj. Kolejne to produkty z napisem naturalne, albo jak dawniej, albo tradycyjna receptura. I I mean, takie produkty mogą być super i mogą być fajne i mogą być mega odżywcze, ale sam napis nie jest czymś, na co zwracałabym uwagę, bo to, że coś na etykiecie ma wielki napis tradycyjny albo naturalne, tak naprawdę z dietetycznego punktu widzenia nie znaczy absolutnie nic i są to hasła, które często mogą nas wprowadzić w błąd, bo coś może być naturalne, coś może być jak dawniej i mieć na przykład masę cukru, albo być tradycyjne, a i tak w składzie mieć masę konserwantów, naprawdę nie mówi nam to absolutnie nic, po prostu sprawdzamy skład. Tak samo jeśli coś ma wielki napis fit, albo musli, albo fitness, to dalej można sobie napisać oczywiście. Patrzymy do składu. Kolejna rzecz, która bardzo jako konsumentkę mnie irytuje i jakich produktów na ogół nie kupuję, albo przynajmniej jeśli jak takie produkty kupujemy, to warto być świadomym, co kupujemy, to produkty, które mają na opakowaniu wielki napis jakiegoś składnika, na przykład sok owocowy, który ma na etykiecie wielki napis aronia albo aroniowy, a w składzie jest głównie cukier, jabłka, a aronii jest dwa procent. Albo krem orzechowy, który na etykiecie ma wielki napis orzechy laskowe, a tak naprawdę w składzie mamy głównie orzechy arachidowe, oleje, a orzechów laskowych jest pięć procent. Ogólnie produkty, które mają bardzo mało głównego składnika według tego, co jest napisane na etykiecie. I tutaj znów takie produkty mogą być jak najbardziej ok, możemy je kupować, możemy je lubić, ale warto mieć świadomość, że takie hasła często mogą po prostu nami trochę manipulować i warto znów zwracać uwagę na to, co jest w składzie. Co tutaj warto wiedzieć, to to, co jest na początku w składzie, tego jest najwięcej i później te kolejne rzeczy, ich jest coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej. O, albo na przykład jeszcze też rzeczy, które mają napisane wielkie na opakowaniu miodowy, a w składzie głównie syrop glukozowo-fruktozowy, a miodu dwa procent. <laughs> Jej! Sprawdzamy składy. Tak jest. <laughs> Kolejna rzecz, która jest bardzo zdrowa, ale której ja kupuję naprawdę niedużo i osobiście nie polecam kupować, to egzotyczne importowane owoce wtedy, kiedy mamy sezon na masę pysznych, polskich, lokalnych. I znów mango czy papaje mogą być bardzo zdrowe, mogą być super dodatkiem do diety, ale często są o wiele, o wiele droższe, dodatkowo też są mniej przyjazne dla naszej planety, bo musimy je tutaj przyimportować. No i moim zdaniem po prostu no, nie opłaca się ich kupować, szczególnie wtedy, szczególnie gdy mamy środek sezonu na masę pysznych, super zdrowych polskich owoców i warzyw. Sezonowe, lokalne produkty są o wiele smaczniejsze, o wiele tańsze, o wiele bardziej przyjazne naszej planecie, naszej lokalnej gospodarce, także naprawdę nie ma co kupować takich produktów, szczególnie w sezonie. I znów ja nie mówię, że ja nigdy nie kupuję awokado albo nigdy nie kupuję mango, ale raczej staram się zdecydowanie, zdecydowanie bazować moją dietę na tym, co jest lokalne i sezonowe, wtedy kiedy nie ma sezonu na zbyt wiele polskich owoców i warzyw. Często posiłkuję się również mrożonkami. Mrożenie to jeden z lepszych sposobów na przechowywanie warzyw i owoców, szczególnie że mrożonki są tworzone wtedy, kiedy te owoce i warzywa są w sezonie, kiedy są najbardziej smaczne. Przy mrożeniu nie stosujemy żadnych konserwantów, dodatków i, i też mrożone produkty stosunkowo dobrze zachowują swoje właściwości odżywcze, składniki odżywcze, więc mrożonki subcio sprawa. Kolejną rzeczą, coś na co kiedyś była duża moda, teraz mam wrażenie, że już zdecydowanie mniej, to superfood w stylu jagody acai albo jagody goji. I nie mówię jagody goji, jagody acai są super zdrowe, pełne antyoksydantów, ale znów mamy na przykład polskie jagody, mamy polskie maliny, też są pyszne, też mają masę antyoksydantów, no i są tańsze i no, dla mnie jest to lepsza opcja. Ale jeśli wolisz tamte, pewnie, jak najbardziej, you do you. Kolejny produkt, którego moim zdaniem nie opłaca się kupować, to fit batony i to są takie produkty, które <laughs> często właśnie udają fit produkty, a nie do końca takie są. Często są to po prostu jakieś chrupki oblane syropem glukozowo-fruktozowym z jakąś odrobiną orzeszka albo suszonego owocu, który ma na sobie napis musli albo fitness. No, e, I mean, jest to produkt, który może być smaczny. Ja czasem kupuję takie batony, na przykład jak idę w górę albo na jakąś wycieczkę i potrzebuję coś takiego, co jest mocno cukrowe, żeby dało mi siłę, gdy gdzieś tam wychodzę i potrzebuję jakichś prostych kalorii. Ale jako fit, zdrowy produkt, baton śniadaniowy, nie, niekoniecznie. Tutaj lepszą alternatywą mogą być na przykład batony proteinowe z odżywkami białkowymi, albo ja też czasem już wolę takie na przykład orzechy po prostu polane y, syropem. W takich orzechach też znów mamy bardzo dużo cukru, ale mamy dużo orzechów. Ja lubię orzechy, orzechy są też źródłem dobrych tłuszczy czy białka. Nie jest to jakaś super odżywcza opcja, ale dla mnie osobiście fajniejsza. Kolejne dwa produkty to modne rzeczy, które udają zdrowsze alternatywy, a no takie nie są. Pierwszy to sól himalajska. Jest to po prostu praktycznie taka sama sól jak zwykła biała sól, tylko ma ładniejszy kolor i jest inaczej wydobywana. Tutaj też bardzo warto zwrócić uwagę na to, że jeśli kupujemy taką sól, bo na przykład bardziej nam smakuje, lubimy mieć różową sól albo cokolwiek chcemy mieć sól himalajską, to warto zwrócić uwagę na to, żeby ta sól była jodowana, bo często te różne sole, które udają te zdrowsze, mimo tego, że są taką samą dokładnie solą jak ta biała, tylko z innego źródła, nie są jodowane. Przez to, że możemy mieć niedobory jodu, zdecydowano już sporo temu, żeby jodować sól, czyli dodawać do niej jód, jod, jód, jod, jód. Żeby dodawać do niej jodu. Ale często w tych solach, które udają zdrowsze, tego nie ma. Są też jodowane sole himalajskie, więc jeśli wolisz sól himalajską, to po pierwsze miej świadomość, że to jest taki sam związek, takie samo N A C L, tylko z innego źródła i wybieraj tę, która jest też jodowana. Kolejnym produktem, którego nie kupuję, który udaje zdrowszy, a taki nie jest, są cukry brązowe, trzcinowe, kokosowe. Znów jest to praktycznie taka sama sacharoza wydobywana z innej rzeczy, z innego składnika, nie z buraków, tylko na przykład z trzciny czy z kokosa i która może mieć jakieś śladowe ilości składników innych odżywczych, ale tak naprawdę głównie jest to taki sam cukier, tylko znów z innego źródła. Więc moim zdaniem nie ma co przepłacać za zdrowszy taki biały cukier z buraka.
Tak naprawdę zadziała na nasz organizm praktycznie tak samo. Daj koniecznie znać, co Ty byś dodała do tej listy, jakie zdrowe produkty, produkty, które są często popularne, modne, ale takie, których Ty nie chcesz kupować, uważasz, że nie opłaca się ich kupować. Daj znać w komentarzu. Tak jak mówiłam, jest to moja subiektywna lista. Jeśli któryś z tych produktów kupujesz, sprawia Ci radość, smakuje Ci, jak najbardziej subcio. Daj znać, jakie są Twoim zdaniem produkty zdrowe, fit, takie naprawdę zdrowe albo udające zdrowe, które Twoim zdaniem nie opłaca się kupować. A jeśli chcesz zobaczyć moje hity zakupowe i takie odżywcze gotowce, które polecam, kupuję bardzo często, to koniecznie zobacz do tego filmu. Wysyłam Ci dużo uścisków i do zobaczenia już wkrótce.